Wraz z tym moim punktem odniesienia, którym jest słonecznik, teraz wejdziemy na stanowisko numer 1 i pokażę kolejne odmiany. Bo już gdybym chciała wszystkie nagrać w jednym filmie, no to słuchajcie, sami wiecie, co by się działo. Więc teraz będą odmiany, które dostałam od znajomego, a ogólnie nasiona pochodzą od profesjonalnych uprawiających arbuziaczki. To są takie niecodzienne odmiany. Jeszcze są mało dostępne. Lark Seeds, ZKI, Innova, Klaus, Sakata. Zaczynamy w takim razie tam, bo w tamtym miejscu, o, ten ciąg i tu ciutkę za mną, ciut, ciut, to są właśnie od tych producentów odmiany. Bardzo ciekawy wygląd mają niektóre z nich. O, tak. Teraz proszę. Mamy oznaczenie takie. Jeżeli przejdzie ta odmiana pozytywny test, to zostanie jej nadana nazwa. A na razie za pomocą liczb jest opisana. Czy mamy zawiązek jakiś arbuza? Jeszcze nie, dopiero się kwiaty pojawiają. Kolejna od Klausa. Takie ma oznaczenie. 8 maja były siane, a sadzone 31 maja. Taka wielkość. Kolejny od Innowy. Niedługo zrobię coś z tymi sadzonkami, ze wszystkimi. Pokażę wtedy w odrębnym filmie. Jest taki maleńki, ale czy zawiązany? Zobaczymy za jakiś czas. Tak. To w takim razie idziemy do tej odmiany. Średnia siła wzrostu, porównując niektóre inne odmiany pokazane w filmiku poprzednim, którego jeszcze na ten moment nie przesłałam. Proszę tam. Ale to jest zależne od danej odmiany. Od Klausa.
Kolejna. O, i tu już jest maleńki zawiązek żeński. Odmiana od Innowy. Tu już silniejsza sadzonka. I widać maleństwo. Jeszcze, jeszcze. No, tu już jest większa sadzonka. Lecimy dalej. No i ten jest malutki niestety. Tichas. Teraz od Sakaty Fireball. Nie wiem, dlaczego te liście takie są. Tu z tyłu mszycy nie ma. Czy to jest z powodu chwiejnych temperatur, zimnych nocy? Niektóre tak mają odmiany sadzonki. Jeśli ktoś wie, to proszę powiedzieć, co może być tego przyczyną. I niestety Blejki choruje. Tu ma owoc mały na razie. Nie wiem, czy go nie oberwę. Oberwę. Na razie odrywam. Będę pryskała poliwersum, ale teraz kilka dni deszczy. Zimnych dni deszczowych będzie. W zasadzie tydzień zapowiedziany jest cały. Zero słońca. Barbados, podobny do Charleston Grey. I musimy w tą stronę pójść. Bym się odwróciła do etykiet, do podpisów. Charizma ZKI. A ten nie pamiętam, czy pokazywałam. Chyba tak.
Więc idziemy dalej. Yumi. Na tego bardzo liczę. Tu jest pęd. I tu. I tu taki długaśny. To jest Yumi. Rok temu był bardzo słabiutki. O, mamy arbuziaczka małego. Dobra, drodzy moi, szanowni państwo, ten to jest przesadzony, mój tu malutki USA Innova. Tylko taka wielkość. Ten to nie. No tu jest, tutaj to w ogóle, ale dobrze, że żyje i rośnie. On bardzo wolno rośnie. Mariner, żeglarz od Klausa. 8 maj siane. Tu kolejny. Proszę bardzo, dwie sadzonki. Tu jest jedna. Coś się na listkach robi. Tu jest druga. Nieduża. I teraz uwaga, Asterix. Jak Yumi był okazały, tak Asterix również. Tam ma owoc, gdzie koniec słonecznika. Malutki. Oraz tu. Opa. Czyli to mamy pędy i tu Asterixa. A tu z kolei Pluto. Malutki. Nie tak bardzo jak inne, ale malutki jest. O. No i taki maluszek. Cynia, a tu on. I coś się dzieje. Rzecz jasna, jakaś już choroba. Raczej nie wirusowa. Monroe. No też ma te liście takie, no zobaczcie. Mszycy tu nie ma. No zaburzony po prostu wzrost. No to wychodzi.
Pewnie przyczyna fizjologiczna. A tu Zora. Jedna sadzonka. Tu mamy jeden pęd. Tam mamy drugi. A to jest krwawnik. O, to jest Zora. Avalon, ale to już z Litwy. Od arbuzu Seklos. To już od innego dostawcy nasion, tak powiem. I te również. Zakończę widokiem na grizzly. A nie, jeszcze nie. Malutki grizzly. On też ma takie liście pokarbowane. A tu już dalsze są ok. I charizma, bo chyba charizmy nie pokazywałam. Taki długi. O. Tak, Barbados był. Select od Sakaty. To jeszcze Select. O. Ten ma takie liście zupełnie inaczej wyglądające, mocno zabudowane. Te są powycinane. Tu obok również. A tu zabudowane. Tu rosną dwie sadzonki. Jedna, druga. I zakończę takim oto makiem, który w tym roku ma mniejsze kwiatki niż zwykle. Bo w zeszłym roku to była wielkość mojej dłoni. Teraz już jest ciemnawo, chłodnawo. Dzień dobiega końca. I kwiaty są zamknięte, a jutro już go nie będzie. Za to z tych pojawią się kolejne. Mszyca lubi siedzieć na tym maku. I kanna. Panaczy Black. Wszystkiego dobrego, do widzenia, pozdrawiam. Czyli w dwóch filmach od linii porzeczek dotąd zaprezentowałam odmiany. Deszcze, deszcze i zagrożenie dla arbuziaków i w ogóle dla roślin.